Tutaj w kopercie mamy list, który też zresztą zawsze jego treść czytamy przed ambasadą tutaj, żeby wszyscy wiedzieli, co tam w tym liście jest. On jest, tylko że tutaj w, w kopercie jest po japońsku, przetłumaczony przez naszych wspaniałych tutaj różnych przyjaciół, którzy znają ten język. Dobra, <laughs> dzięki, to idziemy na górę, go oddamy. Dzień dobry, ja mam list do ambasadora Japonii, chciałbym go zanieść. Dzień dobry. Ja do ambasady Japonii chciałem zostawić list. Mam się gdzieś tutaj podpisać, czy nie? Nie, nie muszę chyba. Dobra, super, dziękuję. No tych listów już zanieśliśmy do ambasadora dużo. On ani razu nam nie odpowiedział, co w ogóle jest bardzo przykre w sumie, bo no taka ignorancja no jest znamienna, dlaczego oni to robią. To samo się tyczy japońskich decydentów tam na miejscu. Oni nie odpowiadają tam, nam to nam, ale nie odpowiadają japońskim aktywistom, którzy naprawdę tam do nich jeżdżą, do tego gubernatora prefektury Wakayama, gdzie odbywają się te polowania i on ma prawo tego zakazać. I on w ogóle się nie, nie odzywa. A przed wyborami, kiedy był jeszcze w momencie przed wyborami, nie miał tego stanowiska, opowiadał się za, za likwidacją tych i zarówno połowów delfinów, i wielorybnictwa japońskiego. Dzień dobry. Ja mam tutaj list do ambasadora. Chciałbym złożyć to do ambasadora. List i taką...
Przekazać do sekretariatu.
Tak, bardzo bym prosił. A teraz tam na dole będziemy protestować przez godzinę. Dziękuję bardzo, do widzenia. O, to jest ten gubernator prefektury Wakayama. Tu jest napisane: gubernatorze, wysłuchaj nas. On przed wyborami mówił, że, że właśnie zakończy, może nie tyle, że zakończy, ale przed wyborami mówił, że jest przeciwny zarówno wielorybnictwu japońskiemu, jak i połowom delfinów w prefekturze Wakayama. Został tym gubernatorem i on jako gubernator prefektury, gdzie to się wydarza, ma prawo zabronić tego, mimo tego, że na przykład będzie zezwolenie rządu japońskiego, czyli on ma jakby większe prawo do tego, żeby tego zakazać. I tak samo dzisiaj powiem o ciekawej luce prawnej, która dotyczy właśnie braku ochrony delfinów, a szczególnie delfinów tych małodzietnych, tych maluchów i matek, które po prostu też japońscy myśliwi zabijają w ogóle z jakimś naprawdę fanatyzmem, bo ostatnie polowania, które się odbyły i były sukcesem dla myśliwych w Japonii, To były zagonione do zatoki i zamordowane tak zwane przedszkolne stada, czyli grupy około dziesięciu do piętnastu osobników, gdzie przeważnie są to samice, zarówno matki, które mają obok siebie tak zwane cielaki, czyli, czyli małe, małe delfiny, jak i babcie, które opiekują się i chronią w ogóle te małe delfiny. Wszystkie delfiny były mordowane. Oni pokazują, jacy oni są dobrzy, zabijając te matki i babcie, a te dzieciaki biorą na łodzie i wywożą na ocean, gdzie wiadomo, że one nie przeżywają na tym oceanie, bo są pozbawione po prostu opieki rodzicielskiej, padają ofiarami, są ofiarami innych drapieżników szczytowych w oceanie, nawet niekiedy innych delfinów, no ale no, takie po prostu jest życie w naturze. Zanim przeczytam list do naszego wspaniałego cesarza Naruhito i całego rządu japońskiego, powiem na szybko. W Japonii Ministerstwo Środowiska wydało ustawę o ochronie dzikich zwierząt. Ssaki morskie chronione tą ustawą to diugoń przybrzeżny, uszanka japońska, pięć gatunków fok, foka pospolita, plamista, nerpa obrączkowana, kajgulik pręgowany i fokowąs brodaty. Inne ssaki, takie jak wydry morskie, foki futerkowe, uchatki grzywiaste, wieloryby i delfiny, nie są objęte prawem ochronnym. Co więcej, Agencja do Spraw Rybołówstwa traktuje walenie jedynie jako źródło zwykłego pożywienia. Traktuje je jak po prostu ryby. To już nie od dziś wiemy, że Tetsuro Nomura, minister rolnictwa, rybołówstwa i leśnictwa Japonii, jest po prostu niedouczony, albo jest po prostu chciwym dziadem, no, bo chodzi mu tylko o zarabianie pieniędzy, a wiadomo, że proceder polowań na delfiny istnieje tylko i wyłącznie dzięki temu, że przynosi ogromne, ogromne sumy pieniędzy i nie to, że z zamordowanych delfinów na mięso, którego w Japonii nikt nie je, bo raz jest to mięso wysoce, wysoce toksycznie, które jest to, przeprowadzane są badania zarówno przez japońskich badaczy, naukowców, jak i naukowców na całym świecie, jak i po prostu kulturowo Japończycy nie chcą jeść delfinów. Owszem, znajdują się takie miejsca właśnie jak w prefekturze Wakayama, miasteczko Taiji, gdzie do dzisiaj tylko, że, gdzie obecnie w Japonii tak naprawdę tylko teraz tam się odbywają te coroczne polowania na delfiny i tam faktycznie są jakieś restauracje, <clears throat> gdzie można spożyć delfina, delfina butlonosego, delfina Risso, wszystkie te dziewięć gatunków, na które mają zezwolenie japońscy myśliwi. No ale tak jak mówię, spożycie tych delfinów jest mega znikome, a prawdziwym powodem jest wyłapywanie delfinów i sprzedaż ich do delfinariów za olbrzymie pieniądze. Cena jednego wytrenowanego delfina osiąga cenę od trzystu tysięcy do nawet półtora miliona dolarów.
No i kto zarabia te pieniądze? Te rybaki i te myśliwi? Nie! Cała siatka ludzi, którzy są w to utytłani. To jest mafia delfiniarska, to już nie jest to, że my to wymyślamy. Na filmie The Cove, który powstał w dwa tysiące dziesiątym roku, tam też opisana jest cała ta e, sytuacja właśnie z mafią delfiniarską, jak to działa. E, oczywiście Japończycy, którzy są w to utytłani, oburzyli się tym filmem bardzo, mówiąc, że atakujemy, że ten film atakuje ich tradycję. Jaką tradycję? Jaką tradycję? No przybrzeżnego wielorybnictwa. A teraz przeczytam list, który jak zawsze przynosimy tutaj do naszego pana ambasadora Japonii w Warszawie, Akio Miyajima. Również wysyłamy ten list do premiera Japonii Fumio Kishida. Również wysyłamy ten list do ministra rolnictwa, rybołówstwa i leśnictwa Tetsuro Nomura. Również wysyłamy ten list do pana gubernatora prefektury Wakayama Shushei Kishimoto. Japonio, Japonio! Serdecznie pozdrawiamy cesarza Naruhito, cesarzową Masako, premiera Fumio Kishida, ministra rolnictwa, rybołówstwa i leśnictwa Tetsuro Nomura, nowego gubernatora prefektury Wakayama Shushei Kishimoto oraz ambasadora w Polsce Akio Miyajima. Spotykamy się po raz kolejny przed przedstawicielstwem Japonii w Warszawie i zwracamy się do waszego sumienia w sprawie zaprzestania polowań na dzikie delfiny w przybrzeżnych wodach Japonii, głównie w okolicy miasteczka Taiji w prefekturze Wakayama. Polowania na delfiny i ich wyłapywanie nie są japońską odwieczną tradycją, jak próbują wmówić całemu światu pracownicy agencji rybackiej z Taiji. I nie są to nasze opinie, a opinie głoszone przez samych Japończyków. Owszem, wielorybnictwo przybrzeżne ma swoją historię w Japonii, ale wyławianie delfinów i sprzedawanie ich do oceanariów i akwaparków na całym świecie ma miejsce od lat siedemdziesiątych, kiedy to nastąpił boom popularności tego typu miejsc. Wtedy powstało również oceanarium Taiji Whale Museum. Od tego czasu ponad milion tych wysoko rozwiniętych ssaków zostało zamordowanych, a setki zostało zniewolonych i sprzedanych do wodnych parków rozrywki.
To ja od razu podpytam ciebie, bo chcieliśmy dla kanału Pod jednym niebem zrobić mały filmik na temat tego protestu. Uprzedzając od razu, Edwin większość tu rzeczy już powiedział, ale ja chciałam ciebie zapytać oczywiście, z, z jakimi pytaniami się zaraz spotkamy. Dlaczego delfiny? Co ciebie obchodzą delfiny w Warszawie?
Dlaczego delfiny w Polsce?
Dlaczego nie koty, psy, konie i świnie?
Koty też mnie obchodzą bardzo.
Tak, więc właśnie chcę, żebyś wyjaśniła.
Dobrze, e, obchodzą nas wszystkie zwierzęta i walczymy tak naprawdę o wszystkie zwierzęta i chodzimy na protesty.
Y, natomiast to była luka, którą wypełniliśmy, y, pomagając na samym początku naszej koleżance, która walczyła sama, walczyła dziesięć lat o to, żeby zaprzestano po prostu polowań na, na, na delfiny. A poza tym dlaczego Polska? Dlatego, że kilkadziesiąt tysięcy turystów, proszę sobie wyobrazić, z Polski właśnie, wyjeżdżając na Teneryfę, Tunezję, y, mm, inne egzotyczne mm, miejsca, odwiedza delfinarium, odwiedza y, takie miejsca. Y, I może do końca, no część na pewno do końca nie jest świadoma tego, jak, z jakim cierp- cierpieniem wiąże się to po prostu e, zamykanie tych zwierząt w delfinariów, w delfinariu, ju, <laughs> delfinariach, przepraszam. W każdym razie e, dlatego też stworzyliśmy ten film edyk- edukacyjny głównie, po to, żeby, żeby uświadomić właśnie ich i po to, żeby ludzie połączyli kropki, że te delfiny tam znajdują się właśnie dlatego, że takie gówno się dzieje.
Mhm.
Przepraszam, można wypipkować.
Mhm. To znaczy uspokajamy albo w ogóle nie uspokajamy wszystkich, że to nie jest Japonia. To nie jest tylko Japonia i że trzeba się strasznie daleko wybrać, żeby zobaczyć czy nie zobaczyć.
To nie jest tylko Japonia. Tak.
I też chciałabym powiedzieć o tym, że źle sobie to tłumaczymy, prawda, że my chcemy zamknąć te zwierzęta, żeby je zobaczyć, bo może ich nie zobaczymy. Otóż jak będziemy ich zamykać, to na pewno ich już nie zobaczymy, ponieważ one no, nie mają tutaj możliwości życia normalnego.
Tak. To wtedy ich nie zobaczymy. No tak. Przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, a naprawdę niewiele osób o tym wie, że delfiny to nie ryby. To są ssaki, które po prostu rozmnażają się, y, noszą ciążę, tak jak ssaki, y, mają pojedyncze y, potomstwo, które właśnie zabijane, wypuszczane na ocean, ono ginie. I tak naprawdę zabija się wtedy całe pokolenia, tak? To nie jest trauma, czy tam zamknięcie, czy, czy mord jednego na przykład delfina, to są już całe stada i całe rodziny.
Dla kanału Pod jednym niebem chciałam zapytać, dlaczego jesteś na tym proteście, bo tak jak widzimy, no jest u nas garstka, nie wiem, to nie ma chyba nawet dziesięciu osób. Dlaczego ty jesteś?
Jestem tutaj po to, żeby wesprzeć moich koleżanków i kolegi w proteście odnośnie polowania na delfiny w Taiji w Japonii.
Ale protestujesz w ogóle w, w obronie wszystkich zwierząt, czy właśnie delfinów?
E, między innymi delfinów, natomiast jestem weganinem i e, opowiadam się za prawami wszystkich zwierząt. To jest tylko jedna z wielu takich akcji.
Czyli rozumiem, że możemy cię spotkać na różnych protestach, nie tylko tutaj pod ambasadą Japonii, tak?
Tak, staram się być w, na różnych protestach.
Dla kanału Pod jednym niebem chciałam zapytać, yy, dlaczego przyszłaś na ten protest?
Dlatego, że zawsze kiedy mogę, to staję w obronie zwierząt, ponieważ one same nie mogą się obronić, gdyż komunikują się w inny sposób niż ludzie i często z tego powodu ludzie uznają, że mniej odczuwają ból, że mają mniejszą inteligencję, mniejsze zdolności i że to jest powód, aby je zabijać, aby je krzywdzić.
Jeżeli chodzi o delfiny, to uważam, że szczególnie jest to mm, ważne, bo to wyjątkowo inteli- inteligentne zwierzęta, a niewiele ludzi zdaje sobie sprawę, że na przykład delfinaria łączą się z przemocą wobec tych zwierząt, że zwierzęta są wyłapywane, mordowane. E, Tutaj jeszcze mm, działamy międzynarodowo, bo nie protestujemy tylko w Polsce, ale też w wielu państwach na całym świecie.
No właśnie, rozumiem, że protest łączy się z protestem globalnym.
Oczywiście, tak, tak. Więc to są takie działania międzynarodowe, które są szczególnie ważne, no bo też chodzi nam o to, żeby pokazać e, Japonii, że ma tyle piękna do zaoferowania w swojej kulturze i nie musi, nie musi bazować na cierpieniu zwierząt, wręcz powinna skończyć z maltretowaniem zwierząt.
Ponieważ jest nas tu niewiele, taka garstka, zechciałabyś się przedstawić?
Mhm. Tak, oczywiście. Ja nazywam się Joanna Krakowiecka.
Czy ten protest dzisiejszy to jest początek akcji w Polsce, koniec, czy to będzie jeszcze jakaś kontynuacja?
E, Nie, to będzie, e, to będzie, e, fajnie, że o to pytasz, to będzie oczywiście kontynuowane. E, My się już tu spotykamy po raz wtóry, nie jestem w stanie zliczyć, który.
Mhm.
Nie pamiętam, kiedy był pierwszy protest.
W tym miejscu dokładnie, czy...
E, Spotykamy się albo tutaj, albo spotykamy się e, stricte pod e, ambasadą e, Japonii.
Mhm.
Mają bardzo duży rynek teraz w Chinach.
E, I, i, e, I na pewno to nie jest ostatni protest.
Chiny po prostu
Staramy się protestować, e, spotykać tutaj przynajmniej raz na miesiąc. Czasami zdarza się rzadziej, czasami częściej, czasami jak pogoda nam nie dopisuje, no to niestety musimy protesty odwoływać. E, Czasami jest nas mniejsza grupa, zdarza się, że jest nas e, od kilku do kilkunastu osób.
Mhm.
E, I, e, I na pewno nie jest to nasz ostatni protest. Będziemy protestować tak długo, jak to będzie potrzebne, e, bo myślę, że wszyscy wierzymy, e, znaczy nie wiem, czy wszyscy wierzymy w to, że e, coś się zmieni, ale na pewno chcielibyśmy zrobić wszystko, żeby, e, żeby świat usłyszał o tym, co tam się dzieje po prostu.
Dziękuję Ci bardzo. Zapraszamy w takim razie na kolejne protesty, bo nie możemy pozwolić, żeby tacy fajni ludzie stali tutaj sami.
Tak, zwykle spotykamy się we wtorki albo w środy i oczywiście wszystkie informacje można znaleźć e, na Facebooku Warsaw Dolphin Defenders e, i e, również na stronie na Facebooku e, stworzonej specjalnie, zatytułowanej tak jak film, czyli Rejwa, więc serdecznie zapraszam.
Dziękuję. Mhm. Przedstawisz się dla mnie?
Marta Wieczorek-Cander.
Bardzo dziękuję. Dzięki. Może zechcesz jeszcze coś dopowiedzieć do naszego protestu. Co jest na ulotkach? Co ty tu rozdajesz nam?
Więc na ulotkach jest w języku polskim i angielskim jest informacja o petycji i link do petycji.
A z tyłu jest informacja o naszym filmie Rejwa, który bardzo wszystkim polecamy.
Mhm.
Tam jest, wypowiadają się aktywiści z całego świata na temat, i nasi aktywiści, na temat właśnie tego, co się dzieje w Zatoce Taiji.
Mhm. Twoją wypowiedź zamieścimy na kanale Pod jednym niebem na YouTubie.
Teraz szybko Państwu przedstawię,
Przedstawisz się?
Małgorzata Michałków.
jak wygląda obecny sezon polowań na delfiny w Japonii, który trwa od początku września.
Bardzo dziękuję.
We wrześniu tak naprawdę przez cały miesiąc mieliśmy dwa dni tak zwane Red Cove, co oznacza, że po prostu zatoka się zamienia w czerwoną od krwi zabijanych tam delfinów. I było to, zabito jedenaście delfinów szarych, delfinów Risso. To są najbardziej waleczne delfiny, które to są te piękne istoty. One mają ciało ubarwione różnego rodzaju bliznami, które wynikają po prostu z tego, że no są po prostu zadziorne i pewnie te blizny o tym świadczą. To są delfiny, które najdłużej potrafią walczyć z myśliwską patologią japońską. I na przykład taki, takie niewielkie nawet stado dziesięciu delfinów potrafi e, gonić parę dobrych godzin, nawet do siedmiu godzin potrafią e, uciekać e, myśliwym.
Ja wiem, że ty już powiedziałeś w większości, co miałeś powiedzieć, <laughs> ale nie będzie tak prosto i ja chciałam zadać ci jeszcze jedno podchwytliwe pytanie.
Dobra, no wiedziałem, że mnie złapiecie. Chcesz to?
Bo ludzie lubią wygrane, lubią e, e, zwyciężać. Ja bym się chciała spytać o sprawczość tych protestów. Sorry, ale te, bo tak, trochę w ostatnich słowach troszeczkę powiedziałeś o tej sprawczości a propos ujawnienia danych na przykład myśliwych.
Dobrze, tak. Mhm.
Czy ty widzisz największą tutaj szansę właśnie to, czy podpisanie petycji, czy funkcje, nie wiem, edukacyjne. Przyciągamy ludzi, tłumaczymy im, o co chodzi.
Tak. Tak. Jakby wiadomym jest, że yy, tych polowań yy, zakażą Japończycy. My jakby nie jesteśmy w stanie wpłynąć na rząd Japonii na tyle, żeby rząd, o dobra, Polacy, Niemcy, Amerykanie proszą nas, to my to skończymy. Nie, to skończą Japończycy. Nasze protesty są supportem dla, dla działań Japończyków, którzy z racji swojej kultury, oni też mają, ten ruch prozwierzęcy u nich jest całkiem młody. Oni ze, w swojej kulturze nie mają zachowań typu zwracanie komuś uwagi, nawet jak ktoś robi coś negatywnego. Po prostu są tak wychowani, więc jakby to, że my stoimy murem za nich, za nimi, jest dla nich bardzo ważne. To raz. Dwa, my możemy owszem supportować ich i robić protesty tutaj przed ambasadami, przed ambasadą Japonii, ale możemy też uświadamiać ludzi po prostu, którzy Poznając jakby kim są delfiny, jak się czują odseparowane od swoich rodzin, umieszczane w tych delfinariach, przestaną do tych delfinariów chodzić. Tak naprawdę chodzi jak zawsze o to wszystko, jest popyt i, i, i podaż. Jeżeli przestaniemy chodzić do tych delfinariów, to te delfinaria po prostu upadną. Jakby y, zamienią się może w miejsca edukacyjne. Oczywiście też trzeba pamiętać, że każde miejsce edukacyjne, gdzie możesz pływać z delfinem, to już nie jest miejsce edukacyjne, to już jest eksploatacja tego zwierzęcia, to już jest jakby wchodzenie w jego y, jakby y, przestrzeń życiową, a on wcale tego nie chce. To, że one wyglądają naprawdę jakby były super zadowolone, no to to też jest manipulacja jakby tych ośrodków, które po prostu zbijają ogromne, ogromne pieniądze. To, to jest wielomiliardowy biznes, roczny, roczny przyrost tego biznesu delfinowego to jest parę dobrych miliardów dolarów.